Szanowni Państwo, losy pana młodego wiodły różnymi drogami. Tak się stało, że Piotr trafił kiedyś do drużyny harcerskiej. Najpierw dziewiątej, a później trzeciej, gdzie ja byłem drużynowym. Przez ten czas dał się poznać jako człowiek pracowity, sumienny i odpowiedzialny. Dziś pozostały wspomnienia, ale coś jeszcze. Gromada dziewcząt, które dziś na moje zaproszenie z największą przyjemnością zatańczą dla Klaudii i Piotra. Więc harcerskim czuwaj! Pozdrawiam Was, Klaudio i Piotrze, wraz z harcerzami Fuksa Trzcianka, a przed Państwem harcerski zespół taneczny Pajęczyce! Specjalnie dla pary młodej i dla wszystkich gości. Wielkie brawa, Pajęczyce!
A my już Was zapraszamy wszystkich dalej do wspólnej zabawy, kochani.